Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Orlen Basket Ligi pomiędzy Energą Icons i Czarnymi Słupsk z Anwilem Włocławek, zakończony wynikiem 86-104 dla Włocławka. Jest z nami trener gości Selcuk Ernak oraz zawodnik Justin Turner. Justin, congrats on the win. A comment about the game, please.
Thank you. Yeah, I thought it was a good game. Never really have to worry about our effort and energy. Just we knew they was going to come make a run in the second half, so we just wanted to stay tight, really focus in on the defensive end. And we know if we get stops, then we're a pretty dangerous team.
Justin mówi, że był to bardzo dobry mecz. Mówi, że nie martwił się, bo wiedzieli, że Czarni zaskoczą ich w trzeciej kwarcie, znaczy w drugiej połowie. Lecz byli na to gotowi, odpowiedzieli ostro i mówi, że są niebezpieczną drużyną. Czy są jakieś pytania do zawodnika? Okay, Justin, you're ready, you're free to go. Okay, coach, congratulations on the win and a comment about the game.
Thank you. Road games are in Polish league always tough because the teams are very well prepared. We knew that this game couldn't be easy because Słupsk's team is a very dangerous and very quick team.
So we try to stop their transitions, and whenever we did, we were successful. Whenever they managed to score on early break, they cut the difference, and that was the story of the game. After coming from a very tough FIBA Europe Cup game against Sassari, a tough road, another road game with a long drive is not easy. Therefore, I want to say congratulations to my players.
Trener mówi, że w tej polskiej lidze zawsze jest ciężko grać na wyjeździe. Mówi, że wiedzieli, że Słupsk będzie dobrze przygotowany. Mówi, że w Słupsku ciężko się gra. Mówi, że Czarni grali szybko, ale trener powiedział, że dzisiaj byli szybsi, byli niebezpieczni w kontrze. Czarni dużo razy próbowali przerwać kontry, ale Anwil był gotowy i powrócił po deficycie 0-12 do prowadzenia w meczu. I również wspomniał o tym, że ostatnio grali bardzo dużo meczy na wyjeździe, nie tylko w polskiej lidze, lecz też w Eurocupie, FIBA. I mówi, że naprawdę ciężko się gra tak często mecze w tak odległych kierunkach, więc tym bardziej chciał pogratulować swoim zawodnikom. Czy są jakieś pytania?
Michał, Radio Basket. Coach, I have a question. Correct me if I'm wrong, but when the third quarter start and Czarni made 12-0 scoring run, you did not take the timeout. You wanted to check how that you respond?
No, we're starting with me. We are not a team which panics. So other than timeouts, we have other tools to control the game. This time we did it with player changes, player subs, and it worked. So we didn't need the timeout.
Okay, thank you.
You're welcome.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Okay, coach, thank you.
Witam Państwa na drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami trener gospodarzy Mantas Cesnauskis oraz zawodnik Szymon Tomczak. Trenerze, poprosiłbym o komentarz do meczu.
Dobry wieczór, gratulacje dla Anwilu. Naprawdę przegraliśmy przeciwko bardzo dobrej drużynie, która bardzo w tym momencie jest w bardzo dobrej formie, ale to nie jest wytłumaczenie. Jak powiedziałem chłopakom w szatni, mieliśmy swoje szanse, mieliśmy w trzeciej kwarcie przełamać mecz, doszliśmy do nich, ale zabrakło nam skuteczności w tych momentach, nie trafiliśmy wolni. Oni oczywiście odbili się i później już było tak, jak było. Mieliśmy duże problemy w obronie. Czytali oni nasze obrony, zmienialiśmy obronę i graliśmy dwie różne obrony i ta, i ta nie działała, to naprawdę, ale jak mówię, do trzeciej kwarty jestem zadowolony meczu, tak? Nie graliśmy źle w ataku, dzieliliśmy się piłką, jak powiedziałem, przegraliśmy przeciwko bardzo dobrej drużynie, ale to nie jest wytłumaczenie. W Toruniu za tydzień bardzo ważny mecz dla nas.
Szymon, Twój komentarz o meczu?
Dobry wieczór Państwu, gratulacje dla Anwilu, tak jak trener powiedział. Mieliśmy swoją szansę w trzeciej kwarcie i musimy się nauczyć to wykorzystywać. A teraz trzeba wyciągnąć wnioski i skupić się na piątkowym meczu, bo to bardzo ważny mecz o pierwsze zwycięstwo w lidze. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania?
Ja mam trenerze, co zrobić, żeby tak grać jak na początku trzeciej kwarty, bo zdobyliście 12, potem 14 punktów w sumie. W tych pierwszych 5 minutach Anwil nie zdobył ani jednego punktu.
Po prostu tak, właśnie obrona była podłączona, nasze nogi, nasza agresywność z głową.
Świetnie broniliście.
Czasami nam tego brakuje. Czasami bronimy bardzo agresywnie, ale czasami, kiedy musisz przeczytać sytuację mądrze w obronie, tego nie robimy i później zrobimy jakiś błąd. Każdy robi i nie jest tak, że mamy w jednym momencie gdzieś tam problem, tylko każdy jakieś takie niedogadanie się, takie małych rzeczy nam bardzo brakuje i tego tracimy punkty i to jest moim zdaniem duży, duży problem.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Nie no, to...
Ja dziękuję.
Jakby na trzecią kwartę byliście właśnie bardzo zmotywowani, to 12-0, może to kwestia właśnie tej motywacji zespołu bardziej, że no, wszystko wam wychodziło na początku.
Jak mówiłem, to zaczęliśmy bardzo agresywnej obronie, ale oczywiście była męska rozmowa po dwóch kwartach szatni i to jak zwykle poskutkowało, ale ja jestem, jak zawsze mówię, ja nie chcę tych męskich rozmów. Ja chcę, żeby mój Zespół od początku pierwszej minuty zrozumiał, jaki to jest ważny mecz, jaki to jest przeciwnik i grali tak, jak graliśmy te 5 minut trzeciej kwarty. To jest mój cel, a nie tak, że po męskiej rozmowie oni wychodzą i są bardzo agresywni, ale to, jak mówiłem, ta agresywność musi być podłączona z głową. Kiedy jesteś agresywny, musisz być za bardzo agresywny i wtedy taki zespół jak Anwil to przeczyta. Jestem pewny, jeśli byłby jakiś słabszy zespół, dzisiaj by wygrali, ale to głupie gadanie i tłumaczenie się.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Dobrze, trenerze, dziękuję.